Na świecie echa tego szczytu klimatycznego, który zwołał Joe Biden, o którym już tyle mówiłem. No oczywiście wystąpienie prezydenta Dudy kompletnie bez znaczenia i kompletna pomyłka jakiejś rzeczy po prostu z poprzedniej epoki i dużo ogólników. Natomiast najbardziej warto zwrócić uwagę na postawę Brazylii, którą Stany Zjednoczone czymś chyba przymusiły, bo wiecie, jak zachowuje się i, i kim jest w ogóle z formacji intelektualnej, osobowościowej, poglądowej tamtejszy prezydent, przyjaciel naszego Andrzeja Dudy, pan Bolsonaro. Nie wiem, co się stało i nie wiem, czym oni tam przycisnęli, ale no bo przecież sama Brazylia by się na to nie zgodziła pod wodzą Bolsonaro, że zobowiązali się do zaprzestania nielegalnej wycinki lasów do trzydziestego roku i zadeklarowali neutralność klimatyczną do pięćdziesiątego. Do pięćdziesiątego, znaczy, to, co, czyli zrobili coś Brazylia pod rządami Bolsonaro, czego Polska jeszcze nie zrobiła pod rządami Morawieckiego i Kaczyńskiego. W, wstyd po prostu już taki na całą planetę, że, że, że łeb urywa. W, nie było jakichś rewolucyjnych zobowiązań i, i przełomu ten szczyt nie przeniósł, natomiast dobrze, że w ogóle zaczęto znowu siadać do stołu i rozmawiać i znowu ten temat wraca na agendę jako ten, bo to wiecie, jak działa dyplomacja. Znaczy, jeżeli coś wchodzi na agendę jako ważne, no to już teraz trzeba będzie się raz na jakiś czas szykować, coś przygotowywać, jakoś tę maszynę ustawiać, żeby, żeby zaczynała o takich rzeczach myśleć.